I siup! Cześć wszystkim, z tej strony Plax. Zaczynamy kolejny odcinek z gry Teardown. I znowu będziemy robili sobie zadania, bo jestem ciekaw, ile tych zadań zostało, bo wydaje mi się, że to może być już końcówka gry. Misja nazywa się Flooding, czyli powódź, podtopienie, coś takiego, nie? Zobaczymy, o co chodzi. Lee Chemicals. Tam ostatnio wysadziłem tamę. Więc może o to chodzi. No. <laughs> No, może o to chodzi. Nie mam pewności, zaraz się okaże. <clears throat> Tak, to zdecydowanie o to chodzi. O nie. <laughs> O nie, zalało tu wszystko. Biedne Lee Chemicals, od początku rujnuje im ten zakład. Ale teraz to już okropnie wygląda. O nie, biedne Lee Chemicals. Co ja mam tutaj zrobić? O nie, mam ukraść jakieś dokumenty. Ile ich jest? 5 w sumie? Tu jest jeden, drugi, trzeci, czwarty. Gdzie jest piąty? Tu jest piąty, co? I alarm boxy są? To muszę łodzią pływać jakoś super szybko. Tu jest jedna łódka. I tyle. To jest jedyna łódka, jaka tu jest. Nie no, bez żartów nawet. No najpierw ten, przebiegłbym sobie tu. Stąd bym poleciał tu na górę może. Później tu. I elo. I mogę wiać. Chociaż najlepiej byłoby skończyć na tym. To najlepiej by było zacząć tu, popłynąć tu, później tu. Chociaż dwa razy na schody, to może nie. Dobra, zobaczę, jak to wygląda. Na pewno potrzebuję przejście tutaj mieć. Tu potrzebuję mieć przejście, a go nie mam aktualnie. I to problem jest jakiś. Jejciu, normalnie całe wszystko jest zawalone. Ale bieda. <laughs> Jakoś tak smutno, <laughs> że im zrujnowałem cały zakład. Dobra, tu mamy jedno, ale to jest białe, a potrzebujemy tych żółtych. Więc przebiję się dalej i zrobię sobie tutaj przejście. Proszę mi dać planki. Na pewno jestem w stanie tam się podczepić, tak. No to całkiem blisko jest. Spoko, zbuduję sobie mościk. Mosty to ja umiem budować. <laughs> Ajajaj. Biedne Lee Chemicals. Okej. O, tu górą sobie akurat pójdę. No nie gadajcie, że to jest w tamtym, takim tym. No to tu trzeba na dół zrobić zejście. Prawie idealnie. Chodzi o to, że chyba tu jest, no nie? Chyba.
Czy nie tu jest? Niby stoi obok, ale to pewnie... A, wyżej to jest. Okej. No dobra. Czyli to tu. Fajnie. Jeżeli będę chciał lecieć tą drogą, no to pewnie pójdę sobie w tamtą stronę. Nie w tą stronę właściwie. Zaraz zobaczę, jakie tam jest połączenie. No tędy nie jest tak źle, bo mogę sobie tutaj przeskoczyć. Tutaj był zawsze most, ale już go nie ma. I to jest jakiś problem. Ale nie aż taki wielki, bo mogę sobie zrobić most zastępczy tędy. Tak, kozak. Bardzo ładny zastępczy most. I z powrotem da się wejść. I tutaj mamy gdzieś po prawej stronie. A, tu jest, okej. Dobra, to tu jest. Tu. No nie jest źle, tylko kurde, zastanawiam się, jaką trasę zrobić, żeby to było sensowne. Ale chyba rzeczywiście to, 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 to i z powrotem tu. I może zdążę, chociaż to jest minuta czasu tylko. Nie wiem, mam wrażenie, że bardzo trudna jest ta misja. Jeżeli chodzi o łódki. Jeżeli chodzi o łódki, to może być naprawdę, naprawdę ciężko. No dobra, skoro chcę zrobić to tu, to stamtąd muszę mieć jakieś szybkie dojście z powrotem. W sensie stąd. I najlepiej pewnie będzie po tych rurach pobiec, bo tak patrzyłem po mapie, to było, o kurczę, w miarę blisko. Zrobimy tak. Olki dolki. Jakbym wpadł, to sobie zrobimy tutaj wyjście. No, nie bardzo to wyjście się udało zrobić. Ale spoko, ogarniemy to. Nieraz już robiliśmy takie wyjścia. Dobra. Czyli tutaj, tu, biegnę, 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 biegnę. Lecę, lecę. Jestem bardzo blisko i tutaj już mam ucieczkę, ale zanim ucieknę, muszę wejść jeszcze do tamtego budynku. Więc tu by się przydało. Kurde, w wodzie się bardzo powoli ta postać porusza. Bardzo. Bardzo. I tędy sobie wejdę tu. Myślę, że po to to jest. Save. Wchodzę tu. Tam jest items. Wychodzę tędy i jestem praktycznie już w łodzi. Ale tu by było lepiej zrobić jakąś ala kładkę. Chociaż to jest ala kładka dobra. Przeskakuję i jestem. Dobrze, dobrze. No to teraz łódka i płyniemy na pierwsze miejsce i może się uda? Choć myślę, że może być ciężko. A i trzeba jeszcze sprawdzić, gdzie w wieży są ukryte te rzeczy. Ojej, żebym tego nie rozbił. To jest jedyna łódź. To jest naprawdę jedyna łódź. I teraz, żebym tego nie przywalił gdzieś głupio. Będzie dobrze. Ona jest bardzo szybka. Więc to jest duży plus. Tu sobie gdzieś ją wpakujemy. Powiedzmy tu. To nie jest już daleko. Dobra, to jest po prostu tak tu sobie, na chillku na wierzchu. Biorę, wsiadam i git. Ale to mogę jeszcze cofnąć.
Dobra, gdzieś tutaj. Quick save. I podpłynę sobie tam, zobaczę, gdzie jest ta ostatnia. Już ją stąd widzę. Więc chyba po prostu tędy się wbiję i już. Czyli zatrzymam się jakoś tak. Wskoczę tu. Cyk. Cyk. I myk. I mogę zawracać. I później tu się muszę dostać, więc tam by się przydało jakąś dziurę zrobić. Save. Robimy jakąś dziurę. Wykręcę tu bez problemu. O, można tak powiedzieć. Zahaczyłem delikatnie, ale nic poważnego to było. Tu jest płytko, ale chyba nie tak płytko, żebym łódź rozbił. No i co? Podbijam gdzieś tu. Tu były zbiorniki w ogóle, te wybuchające. Nie widać ich. Może mieć pewniaka, że tu wskoczę. No raczej nie będzie problemu. Dobra. Wygląda, że jest naprawdę ok. Chyba jest wszystko dobrze rozplanowane. Ale to się jeszcze okaże. Ale ładnie ta mapa wygląda. Taka zatopiona. Ładnie, ładnie. Dobra, wykrętka. I sprawdzamy to. Może się ten plan uda. Może. Jak najdalej wpłynąć. Ale żeby nie rozwalić. To myślę, że sobie usunę. Nie będzie przeszkadzało na pewno. W końcu. Quick save. Bierzemy. Naprawdę jest tylko minuta. <laughs> Liczyłem jeszcze gdzieś w środeczku, że będzie więcej niż minuta, ale nie jest. No ciężko, ciężko. Oj, nie wiem, czy doskoczę. Ach, doskoczyłem. Dobra. 10 sekund już poszło, a ja mam dopiero 2, 15 sekund. Tu powinienem mieć dwie łodzie, żeby to mnie kręcić, ale nie mam drugiej łodzi, no. O, w mordę. O nie. O nie. Wykręcanie tą łodzią wcale nie jest takie proste. I naprawdę nie ma drugiej łodzi nigdzie? Muszę się rozejrzeć, bo... Kurczę, mam jedną tylko, ale mógłbym tutaj autem podjechać. Tak, to jest lepszy pomysł. Tą łódź sobie ustawię tutaj, ją zostawię. A tam podjadę autem, przecież tutaj jest droga obok jakby. Jakby. I mam ciężarówkę przecież tam. Z tą ciężarówką najwyżej sobie podjadę. Dobra, myślę, że tu wskoczę bez problemu. Zobaczę, jak ta droga wygląda i zrobię sobie dojście tędy. Bo tu muszę mieć dojście na pewno. Walnij to drzewo. Wywalaj stąd drzewo. Wywalaj. Nie lubię drzew w tej grze. Dobra, i tutaj splankować sobie. Pyk. Siup. O, ale się wykrzywiło dziwnie.
No dobra, ale jest przejście. Jest przejście, jestem w stanie tu wejść bez problemu, ale wytnę sobie więcej drogi, żebym ją zauważył. I to później nie było, że się nie kapnę, gdzie mam iść. Dobra, git jest. I po tej trawie trzeba by przejechać autem, chociaż jak znam życie i tą grę, to będzie to ultra trudne, bo pewnie koparka, czy znaczy koparka, ciężarówka się będzie tutaj zakopywać okropnie. Na pewno. Znaczy ja nie mogę całej tej ciężarówki wyciągnąć, przecież to jest z tyłu przypięte. Czekajcie. Zrobię tylko zabezpieczenie takie, by to nie wypadło. Takie luźne. I spróbuję pojechać tą ciężarówką w tamtą stronę. Może się da. Myślę, że może się udać. Dobra, zapiszę sobie grę. Tak aby. No jedzie ta ciężarówka. Ciężarówki są kozak w tej grze, są naprawdę mocne. No dobra, to jest spore ułatwienie, bo w ogóle nie będę musiał biec. Tylko sobie wezmę jedno, drugie i jazda, no nie? Jeszcze sobie sparkuję to tak, żebym miał na maksa do tyłu. O, nie da rady tak zrobić. Jakoś na te skały nie chcę wjechać. Muszę to jakoś zrobić. Git. Do przodu trochę. No nie wiem. Jeszcze mam wrażenie, jest gorzej niż było. Ale to nie problem. To nie problem, bo zrobimy sobie tak. I po prostu sobie wbiję. Jelo. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Jakby mi się udało tam przenieść, kurde, chociaż kawałeczek, to by było gituwa. Gituwa by była. Dobra, tak jest dobrze, ale postaram się to zrobić jeszcze lepiej. Staram się to zrobić lepiej i już nawet wiem jak. Po prostu wycofam tutaj i będzie gituwa. Ciężarówka naprawdę sobie świetnie radzi. Kurde, nie spodziewałem się tego, że aż tak dobrze na tej trawie sobie będzie radziła. Dobra, cofaj, cofaj, cofaj. Na maksa tam. O, git. No lepiej to już chyba nie będzie. Bez kitu. Lepiej to już chyba nie będzie. Teraz tu trzeba zrobić przejście takie, żeby nie uszkodzić tego alarmu. I będzie git. Save. Idealnie zrobiłem. <laughs> Idealnie. Dobra, dobra. Save. Biorę to, biorę to i biegnę z tamtymi następnymi. I powinno być dużo, dużo, dużo prościej. Dużo, dużo, dużo prościej. No, nie wklikałem się, kurde. Miałem taki dobry plan. No dobra, i 8 sekund poszło, to jest dużo szybciej. Tu mogę już wyskakiwać. Tak. Cyk, fajnie. I teraz biegniemy niestety. I to jest ten najdłuższy proces w sumie, bo bieganie w tej grze jest po prostu dziwne.
Trzeba się przyzwyczaić, oczywiście. Jak do wszystkiego, ale i tak uważam, że jest ciężkie. 30 sekund, połowa czasu. Połowa czasu to jest naprawdę sporo czasu. Chyba. Okej. Tędy, tędy, tu znowu będę musiał pływać, a pływanie jest jeszcze gorsze niż bieganie. Szkoda, że sobie tu nie zrobiłem jakiegoś mostu, ala. Dobra, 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 dobra. Dobra. Cyk. Wszystko. Wszystko. Escape. Czemu nie mogę uciec? O, nie wiem, czemu nie działało, ale zadziałało w ostatniej chwili. Czy on się wpierdzieli tam w wyspę? Tak to wyglądało, jakby trochę się chciał wpierdzielić w tą wyspę. Jejku, ale piękna, piękna ta mapa, naprawdę. Super. Super misja. Znowu jakieś fajne, ciekawe misje. Jakieś urozmaicenie. A, bo tu wyskoczyłem z łodzi i się zrobił taki zygzaczek mały. Ale generalnie to poszło bardzo, bardzo dobrze. Tutaj siup. Tu mógłbym trochę przyspieszyć, bo tu jest ta woda, można było sobie lepsze przejście zrobić. Tu trochę było ciężko się wcelować i tak dalej. W drugą stronę zresztą też. Tu mogłem sobie zrobić skrót i tu pewnie bym no kilka dziesiątych sekundy pewnie sobie zyskał, że nie przebiegłem dookoła, tylko tędy. I tu najgorsze to jest chyba to. To można zrobić dużo lepiej. Zrobić sobie tu po prostu jakiś most. W tej chwili nie widać tej łodzi i wszystkiego, bo jest rozwalone, ale tu normalnie jest dużo więcej. O, moja łódź tam stoi na środku. Można tu sobie normalnie most jakiś zrobić porządny i tym mostem uciec i byłoby dużo szybciej pewnie. A tak było troszeczkę wolniej, ale wcale nie tak źle. Wcale nie tak źle. Myślę, że było git. The Chase. Co to jest? Czy to jest zakończenie gry? Ej. Chciałem się przez ten most przepierdzielić? Goni mnie. Ale to wcale nie jest dobra łódka do ucieczki. Gdzie ja mam uciekać? Przepraszam bardzo. Tam mam uciec? Halo! Wow! Zostaw mnie! Jak on mi rozwala to auto. Ała! Uspokój się. Jak mi z rakiety wywali? O nie, to auto już ledwo jedzie. Ledwo, ledwo. Aaaa. Dobra. O nie, o nie, o nie, o nie. Słyszę, jak mnie namierza. Słyszę. Do auta. Szybko. Wow. Przebij się. Dawaj. Nie przebije się niestety. Ach. Szybko, wyjdź stąd. Nie mogę wyjść. Ała, ała, ała. Tu jest kolejne. Git. Jazda! Jazda! Goni mnie helikopter. Uspokój się. Ała, ała. O nie, mam mało życia bardzo. Muszę tędy przeskoczyć. Ach. Pod wodę. Może mnie nie trafi. O nie, pod wodą to jest najgorsze, co można mieć. Muszę się rozpędzić porządnie i przeskoczyć tą wodę, a nie tak po prostu sobie o. Nie wiedziałem, że odpali od razu misję, nie?
No dobra, ta łódka na początku to jest zmyłka, bo ja myślałem, że trzeba łodzią dopłynąć do końca, a z niej można po prostu sobie zeskoczyć i jelo. I się nią nie przejmować w ogóle. Wow, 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 wow. Dobra, nie to auto po lewej, tylko to auto po prawej sobie weźmiemy. Na razie mnie jeszcze nie trafił, jest git. To jest dużo lepiej ustawione. I szybciej uciekam. O, nawet mnie jeszcze nie trafił. Kurde, ale to robię tym razem. Dobra, z tej strony, bo od lewej się wysiada. I teraz znowu pyk i przez te kartony. Tu kolejne kartony. I wyskakujemy sobie tam, żeby jak najdalej być. Siup, za drugim razem to już easy, no nie? O nie, to jest forklift. Ja myślałem, że to jest auto. Dobra, to uciekam do budynku. Wow! Shotgun poproszę. O nie, czy ja właśnie strzeliłem w jakąś butlę z gazem i się zabiłem przy tej okazji? To niezły jestem gościu. Naprawdę dobrze mi poszło. No dobra, ale już jest dużo lepiej niż było na początku. Stąd to od razu można sobie wyskoczyć, wziąć to auto, które jest tutaj. Tutaj. Dobra, strzela, nie trafia. Git jest. Git jest jak na razie. Dużo lepiej. Kolejny run coraz lepiej mi idzie. Ta, uczę się mapy. Pyk. Cyk. Git jest. Git, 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 git. To auto jest super, ta terenówka, uwielbiam ją. Dobra, tu jedziemy i nie wskakujemy do forklifta, bo nie warto. Zmieniamy sobie na shotguna, bo będzie dużo prościej. Wysadzamy cokolwiek tam wybuchło. Nie wiem, co tam było. Z drugiej strony jest po prostu jakaś beczułka. Dobra, i lecimy dalej, sprawdzamy, co tu się dzieje. Tu mamy jeepa na stacji, jest dużo fajniejszy, ale to wybuchnie pewnie. A tu już mam ucieczkę. Nie, jeszcze nie, myślałem. Dobra, do tego, szybko. O nie, wpadłem do tej dziury. Oczywiście, że zrobili taką dziurę. Ach, dobra, dobra. Spoko, już jestem zaraz obok. A! Go! Uciekłem do tunelu. Jaka fajna mapa w ogóle nowa jakaś. To be continued. Czy ja przeszedłem całą grę właśnie? Ciekawe, ile kasy jest schowanej na tej mapie. Będę musiał kasy tu poszukać. Przecież to jest całkiem nowa mapa. Przeszedłem grę. 59 sekund. Ale jaja. Ale jaja. Ta! Teardown, koniec gry. Ja cię. Cała fabułka. Wow. No cóż mogę powiedzieć. Kozak gierka, strasznie mi się podoba. Mam nadzieję, że dodadzą jeszcze trochę misji. Fajne jest to, że można ją modować i tych modów się pojawia dużo od społeczności. I robią nowe bronie, i robią nowe mapy, ale fabułka się skończyła. I w sumie mógłbym się rozejrzeć za kasą w tej ostatniej mapie, ale z drugiej strony po co mi ta kasa, jak ja i tak już nic nie potrzebuję ulepszać, no nie? Zobaczymy, dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli zobaczyć, jak przeszukuję tamtą mapę. Nie będzie łatwo, bo będzie mnie ścigał cały czas helikopter, więc będzie się dużo działo. Ale ciekaw jestem, czy tam w ogóle jest ukryty jakikolwiek hajs, bo może nie ma. Może nie ma tam wcale hajsu. Może ta mapa jest tylko taka o, ładnie zbudowana, żeby dobrze wyglądała i robiła zator przeszkód, ale właściwie nic tam nie ma ukrytego. Pieron wie.
Ale ładna ta gierka jest. Fajne zrobili to zakończenie, taka galeria ala. No, bardzo fajne. I tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się ta gra podobała na kanale. Bardzo, mi się bardzo podobała. Naprawdę mega fajna giereczka. Więcej takich gier. No. I trzymajcie się, do zobaczyska. Pa, pa. Cześć, cześć.